Cześć, witam Was. Do tego pucharka wykorzystamy wyzwanie jednoosobowa armia. Jednoosobowa armia. Ja, to wam, ja Wam tutaj pokazuję na mapcie, gdzie to się znajduje. A w samym pucharku musimy wykonać pięć idealnych trafień z działka Vulcan, nie odnosząc obrażeń. No to chyba dużo nie muszę tłumaczyć, że podczas takiej serii pięciu zabić nie możemy być ani razu trafieni przez wroga. I teraz tak. Pamiętajmy o tym, że krytycznym zabiciem, czyli zabicie, czyli trafieniem uśmiercającym musi być oddane, jak tutaj widzicie, w takie, taki, taki sensor, takie niebieskie światełko, które jest tak lekko z boku wieżyczki. Możecie strzelać do czołgu, tylko pamiętajcie, żeby to były celne trafienia, nie możecie oddać strzału gdzieś tam w bok, a później zadać i to taka seria się nie będzie zaliczać. Tu Wam też będzie pokazało, ile takich strzałów już oddaliście. I w sumie, i, aha, i pamiętajcie oczywiście, żeby em, nie wchodzić na linię ognia wroga, żeby was ani razu nie mógł trafić pod tej właśnie serii pięciu zabić. Nie po, po krótkiej praktyce na pewno wam, em, na pewno będziecie em, spokojnie sobie to wykonywać. Ja to robiłem pod koniec wyzwania, bo tu jest dwadzieścia czołgów, ale możecie spróbować też w samym trakcie. Jeżeli taką serię zrobicie, to pucharek wam wpadnie, tak jak tutaj wpadł po jakimś czasie. Mam nadzieję, że film wam się przydał. Jeżeli macie pytania, to zapraszam do komentarzy.